Siemanko, siemanko, witamy. Sobota. Market. Dzisiaj mamy market. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Tak. A my jeszcze nie jesteśmy na tym markecie. Cały czas dopiero się pakujemy. O jedenastej już tam trzeba być przygotowany, bo już się rozpoczyna masakra. Ale co? Jest jak jest, jak zawsze. Dobrze jest. No, jesteśmy w trakcie pakowania, już jesteśmy gotowi. Jeszcze z pięć minut i idziemy w trasę. Tam będzie dziesięć, czyli będziemy gdzieś za piętnaście. A, czyli piętnaście minut, żeby przygotować stolik. No, damy radę. O takie ciasta sobie przygotowałem. Jedna jest jagodowa na kakaowym biszkopcie, zbita śmietana na górę. No już nie dokończyłem żadnych dekoracji. A drugie to jest chałwowo-waniliowy z chałwy. Jeszcze miałem kawałek chałwy, to dodałem i biszkopty namaczane mocną kawą. Także kawa, chałwa. I też bitą śmietaną zakryłem, jak widać. Już bez jakiejś dekoracji, bo naprawdę nie mam czasu. Dopiero chlebek, dopiero bagietki wyciągnąłem. Jeszcze mi, o, chlebek tam się piecze, ostatnie dwa. I chałka musi wyrosnąć, ale po chałkę to wrócę później. Dokończę ją. Będzie o godzinie dwunastej gdzieś na markecie chałeczka. Także no, godzinę później, a że jest niedaleko, to nie ma z tym problemu. Dobra, my się bierzemy, muszę zanieść te skrzyneczki z napojami, mlekiem, innymi gadżetami. Ona weźmie ciasta, chleby. I zaraz zaczynamy. O, sobota, masakra. Jeszcze nie jadłem śniadanka. Masakra, jest pół do jedenastej. Od rana tu już jesteśmy, przyjechaliśmy gdzieś przed dziewiątą byliśmy, tak? No, o ósmej wyjechaliśmy z domu, jakoś tak pół do dziewiątej już tu byliśmy. I nie ma czasu na pięć minut, żeby usiąść w ogóle, żeby coś zjeść, no bo cały czas coś trzeba robić, a już trzeba zaczynać market, a jeszcze rzeczy. Ha, zajebiście. Dobra, lecimy. No i dobra, jesteśmy na markecie. Nie będę za głośno mówił, bo nie chcę ludzi stresować czy coś, każdy się boi. <laughs> O, poprzez nagrywanie <laughs> każdy się ucieka, chowa. <laughs> No tak, już wam pokazuję mniej więcej, jak to wygląda. Tu są garniturki, sukienki, tak. Tutaj chłopak szyje garnitury, materiały jakie różne ma, które sobie można wybrać na garnitur. Włoskie. Tu są kwiatki, bukiety, tam są kremy, muszelki. Tu jest nasze stanowisko. Kapelusiki, jakieś koszyczki, okularki, wina.
I tak to wygląda. I zaraz się wszystko zacznie i ruszamy. Markecik się tam zaczął, zaraz idę zobaczyć, ja jeszcze jestem tutaj w sklepie, bo chałki będę właśnie podpiekał, bo już mi wyrosły, czekam aż piekarnik się nagrzeje, żeby zanieść na markecik, żeby mieć chałeczki, ale teraz w międzyczasie robię kanapeczkę dla swojej. Idę jej zanieść, kanapeczka z jajeczkiem i pomidorkiem, ze świeżą bułeczką, malutką bagietką można powiedzieć, z serkiem polskim topionym, tak, kremowy. Dobra, muszę zawinąć tą kanapeczkę, idę jej zanieść i wracam i piokę chałeczki. No i tyle. I tak to leci. <laughs> Dobra, chałki są zaniesione, tam na markecie coś tam się dzieje, coś ludzie przychodzą, nie przychodzą, różnie sobie siedzą, dziewczyny tam, praktycznie same dziewczyny tylko, można się poczuć jak w raju dla samotnych panów. <laughs> Ale dobra, nie wiem, nieważne. Ja muszę zostać tu w sklepie, mam teraz chwilę ciszy, spokoju. To muszę jakoś zamocować dobrze tą maszynę, moją krajalnicę tak naprawdę, bo podczas krojenia chleba, jak jej tak nie przytrzymuję, to ona trochę tak się trzęsie i wtedy nie chcę kroić tego chleba jak należy. Muszę w miarę zrobić ten stolik taki no mocniejszy, żeby się nie kałatał. W związku z tym przyniosłem taki kawałeczek deseczki, którą przykręcę z góry tutaj do tych, bo to są takie dwa stoliki, tak, to one będą takie mocniejsze i może postaram się wyciąć takie dziurki na nóżki do tej krajalnicy, żeby wstawić, żeby ona była taka mocna po prostu, stała w środku, żeby nie było za bardzo drgań tak naprawdę. Trochę tu mi zejdzie, więc teraz mam spokój, gdy nie ma ludzi, tam wszystko jest, to postaram się to zrobić. Trochę to czasu może zająć, więc teraz wykorzystam ten czas, póki mogę. Dobra, biorę się do roboty, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I mała konstrukcja na dzisiaj już jest zrobiona. Jako tako to zrobiłem, przymocowałem. Zobaczymy teraz w praktyce podczas krojenia chleba, jak to się będzie trzymać. No na pewno nie jest to takie super stabilne, jak powinno być. No ale na pewno jest dużo lepiej, jak było. Już te stoliki tak się nie telepoczą oddzielnie. Jest to zdecydowanie dużo mocniejsze, jak przykręciłem ten blat z góry. Pomocowałem to, ale no chodzi, delikatnie chodzi. Taki blat tutaj przykręciłem do tych dwóch stolików i powycinałem dziurki na nóżki, żeby to było tak stabilnie, żeby nie jeździł przypadkiem czy coś.
No. Na chwilę obecną musi wystarczyć i tyle. A jak będzie z czasem później, czy nam uda się zainwestować tutaj w drugi taki sam piec i postawić stację fermentacji. Ona jest dużo niższa, to tak żeby był jeden tylko ten słupek, no to wtedy możemy to wstawić tam i będzie gitara. A na chwilę obecną musi to tutaj stać i tyle. Dobra. Ja porobiłem, pokonstruowałem. Bob budowniczy. <laughs> Porobiłem jakieś rzeczy i dobra, idę tam, zobaczę na market, jak się dzieje. I tak zaraz się kończy, tak. Bo chyba do drugiej, jest pół do drugiej. Także tyle. Tyle tu ze mnie. Może zrobię jakieś ciasto, może chleb narobić, o Boże, ciastka i tak dalej, i tak dalej. Dobra, idę tam zobaczyć, co się dzieje. Co się dzieje na markecie? Nic się nie dzieje, ludzie przychodzą, chodzą, wychodzą, kupują, idą i tyle. <laughs> Tak wygląda nasze stanowisko, całe chleby, wszystko wyprzedane, czekolady są, jakieś napoje. No i dalej nie będę tak jakoś za bardzo nagrywał, co się dzieje. Jakieś ciasta posprzedawane. Jest znacznie więcej ludzi niż się spodziewaliśmy, że będzie. Myśleliśmy, że będzie bardziej pusto w tej okolicy, ale jednak przychodzą, cały czas ktoś chodzi. Także spoko. Dobra, nie będę tu nagrywał, bo nie chcę, bo nie wypada też. I nasz dzionek pomalutku dobiega końca, jak widzimy jest w pół do dwunastej czasu polskiego. Ja już chlebek przygotowałem na jutro, już się fermentuje w tym, w lodóweczce. No i co, jak przyszliśmy od godziny trzeciej tutaj, jest godzina siódma dochodzi, pół do siódmej, tak za wejście siódma. Tak nikogo nie było żywej duszy. A, no jedna para przyszła po chleb, tak, no ale nie ma chleba. Na nasze szczęście byliśmy na markecie, wszystko wyprzedaliśmy, co mieliśmy, co, co upiekliśmy, tak. No bo nieco mieliśmy tymbarki, której też naprawdę dużo sprzedaliśmy, musimy od nowa zamówić, co troszkę nawet zaskoczyło. Czekolady wyprzedaliśmy bardzo dużo, od nowa musimy zamówić. Dżemów wyprzedaliśmy, serków, no, no dużo takich małych pierdół wyprzedaliśmy, plus ciasta, chleby, chałki i to wszystkie wypieki, to wszystko wyprzedaliśmy, także spoko, całkiem spoko dniówka. Było warto pójść na ten market, bo soboty są tutaj bardzo ciche. Także fajnie, że nam się trafiło i tyle. Ja tu kończę, jestem zmęczony na maksa. No, chlebek ugnieciony, jeszcze jedziemy teraz do sklepu, musimy zrobić zakupy, parę rzeczy dokupić.
Bo mamy troszkę więcej czasu, wcześniej kończymy, jutro jest niedziela, jutro będzie na spokojnie, jutro nie muszę chleba przygotowywać, ani ciasto, ciast piec na następny dzień, także będzie na spokojnie. Kończę to bez zbędnego gadania, narka, do juterka.